...w takim błyszczącym pałacu z lodu. Loretta! Loretta, wracaj tu do mnie! Nie będę tego powtarzać! I ty też, Bernardzie. I Yunis. Słuchajcie się mamy! Zaczekam. Ojej, w tym tempie nigdy nie skończę tego iglo. Iglo? Chciałam w nim przenocować. Robi się zimno, gdy zajdzie słońce. Możemy ci pomóc. I tak mieliśmy tutaj zbudować coś ze śniegu. Hej, Loretta, ostrzegam cię! Zajmiemy się dziećmi. Naprawdę? No tak. A my pomożemy zbudować iglo. Och, dziękuję. Praca mamy nigdy się nie kończy. A więc pokażę Wam plany. Zaczęłam już budować o tam. Wygląda na to, że czeka nas zabawa z króliczkami. Gdzie one są? Zobaczmy. Jej, masz wielkie plany jak na małe iglo. Oczywiście. Pokój dla każdego dziecka i jeden duży dla mnie. Jasne. Kopi i ja zbudujemy te dwa, a ty i Jack zbudujecie pozostałe. Tylko budujmy według planów, czyli porządnie. Dobrze? Inaczej nic z tego nie wyjdzie. Mamy dla Was niespodziankę? Spójrzcie, zrobiliśmy bałwana. Możecie zrobić swojego, ale musicie uważać. odrobinkę w moją stronę. I jak? Teraz troszeczkę w drugą stronę. Kobi, zdecyduj się. O nie! Oj... Hej króliczki! teso, uważnie i wolno. A -a! No i jak? Sam nie wiem, chyba nie jest zgodnie z planem. Ła! Wow! Wy już skończyliście? Tak, skończone. Ojej, w moich planach tego nie było. Przecież na planie było inaczej. No i co z tego? I tak niczego nie zbudowaliście. Ależ tak, ależ nie, ależ tak, Jack. Wystarczy, zachowujecie się gorzej niż moje maleństwa. No to co my teraz zrobimy? Za szybko to niedobrze. A za wolno też się nie udaje. Więc musimy pracować jakoś tak pomiędzy. Szybko i uważnie. A więc spróbujmy. Robi się ciemno. Jeśli nie możesz ich pokonać, to się dołącz.